Twenty seconds. Ten seconds. Five, four, three, two, one. Official start. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Zawodnicy wystartowali. Na torze pierwszym Robert Cetler, na torze drugim Jonas Krak.
Twenty seconds.
Robert Cetler to aktualny rekordzista Polski
Thirty seconds.
na dystansie, na y, kategorii, też w dyscyplinie dynamiki bez płetw. Ta dyscyplina wcześniej nie była domeną Roberta, jednak od jakiegoś czasu podjął również treningi w tym zakresie i okazało się, że uzyskał doskonały wynik podczas zawodów w Rybniku. Przekroczył sto sześćdziesiąt metrów. Jonas Krak natomiast to zawodnik z Berlina, również doskonały freediver, uzyskujący bardzo dobre wyniki zarówno w statyce, jak i w dynamice, w płetwach, jak również w nurkowaniu w głąb. Wszyscy z zaciekawieniem obserwują występ Roberta, ponieważ wczoraj jego występ w dynamice w płetwach może napawać optymizmem. Nawrót po siedemdziesięciu pięciu metrach. Robert płynie dalej. Robert to prawdziwa legenda polskiego freedivingu, swoisty człowiek instytucja, chyba najdłużej zajmujący się bez przerwy freedivingiem zawodnik w Polsce i chyba najbardziej utytułowany, wielokrotny rekordzista i mistrz Polski w wielu konkurencjach. Co ciekawe, a właściwie to chyba właściwe, mimo że po wielu latach treningów Robert cały czas przesuwa swoje limity i to bardzo mocno. Jeszcze jakiś czas temu dynamiki w granicach stu pięćdziesięciu metrów uchodziły za bardzo dobre wyniki. Dzisiaj te wyniki są zdecydowanie sto dwadzieścia pięć metrów i nawrót.
Na razie wydaje się, że Robert porusza się bardzo spokojnie. sto pięćdziesiąt metrów.
I'm okay.
One hundred fifty-five, yeah.